Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Szanowni Państwo, nie będę odnosić się do tych żałosnych wycieczek ad personam, do mojej osoby, ponieważ uznaję, że jest to poniżej mojej godności, panie przewodniczący. Ale też nie ma żadnego znaczenia, dla mnie przynajmniej, bo tak rozumiem swoją służbę i możecie państwo mnie personalnie obrażać, ale jeżeli obrażacie polski rząd, polski naród, Polskę, nigdy do tego nie dopuszczę. Szanowni Państwo, czas wreszcie położyć karty na, na stół i pokazać, o co w tym wszystkim chodzi. dwudziestego piątego października dwa tysiące piętnastego roku Polacy w wolnych, demokratycznych wyborach dokonali wyboru. Ten wybór oznaczał zmianę rządów, ale też polityki i filozofii podejścia do spraw Polski, podejścia do tego, co jest ważne dla polskich obywateli. Zmienił się rząd. Obywatele dokonali zmiany. Odrzucili politykę zachowawczą, klientystyczną, poddańczą, politykę opartą na tolerowaniu układów, układzików, korupcji, na tolerowaniu i przyzwalaniu na to, żeby określone grupy przywilejów zachowały te przywileje, żeby ci, którzy mieli się bogacić, bogacili się, a reszta pozostawała sama sobie. Polacy wybrali inną drogę. Tę drogę, którą zaproponowało Prawo i Sprawiedliwość. Godnego życia w suwerennej Polsce. Nie możecie się z tym pogodzić. I od początku wymyśliliście, że będziecie robili wszystko, żeby te suwerenne, demokratyczne Polaków wybory podważyć. I używacie do tego Trybunału Konstytucyjnego.
Nie zgodziliśmy się, nie zgodziliśmy się jako Prawo i Sprawiedliwość na ten zamach na Trybunał Konstytucyjny, który uczyniliście pod koniec waszej kadencji. Sprzeciwiliśmy się temu, ponieważ Trybunał Konstytucyjny ma stać na straży Konstytucji, ma chronić Konstytucji i ma chronić interesy Polski i Polaków, a nie waszych politycznych przywilejów. Mówicie państwo o kompromisie. Jakie to są ręce wyciągnięte do zgody? Co zaproponowaliście? Każda propozycja z naszej strony jest odrzucana. Chodzi wam o, o rozwiązanie problemu? Czy rozwiążecie problem w Brukseli? Faktem są wasze uśmiechnięte twarze po każdej decyzji Brukseli, która ma uderzyć w polski rząd, a to oznacza w suwerenność Polski. Mówicie o zgodzie? To siądźmy do stołu. Ile było takich propozycji? Te spotkania, które się odbywały, na które przychodziliście tylko po to, żeby wysłuchać, wyjść, a potem na ulicach podburzać ludzi. Taka jest zgoda? Czym czujecie się obrażeni? Że przypominam wam rotę waszej przysięgi? Że mówię o suwerenności państwa? Tym się czujecie obrażeni? Każdy z nas tutaj na tej sali otrzymał od wyborców, od polskiego narodu mandat do reprezentowania jego interesów, do obrony suwerenności polskiego państwa. Nie obronimy suwerenności polskiego państwa, zgadzając się bezkrytycznie na narzucane nam ciągle jakieś zobowiązania, które są w interesie innych państw, a nie naszych. Czujecie się państwo obrażeni tym, że mówię o konstytucji, że mówię o suwerenności, że mówię o narodzie, że mówię o polskim państwie. Wy posuwaliście się do tego, że w sposób Wy posuwaliście się do tego, że w sposób obraźliwy traktowaliście nawet zmarłych, że nie potrafiliście powstrzymać waszej krytyki i obrażania tych, którzy zginęli.
Proszę państwa, proszę o ciszę.
Jaka jest granica pogardy? Do czego jeszcze państwo jesteście w stanie się posunąć, żeby bronić własnych interesów politycznych, żeby bronić tego systemu, który stworzyliście przez osiem lat? I o to idzie ta gra. Ta gra idzie o to, że przez osiem lat zbudowaliście w Polsce patologiczny system władzy, który promował tych, którzy byli z wami, którzy byli wam spolegliwi, a wy byliście spolegliwi wobec tych, którzy dyktowali wam warunki z Brukseli. I dzisiaj nie możecie się z tym pogodzić.
Przepraszam panią premier, zwracam uwagę pani poseł Kochan, proszę nie pokrzykiwać, bo uniemożliwia pan, pa, pani prowadzenie obrad. Proszę bardzo kontynuować.
Nie czujcie się państwo obrażeni wtedy, kiedy mówimy na tej sali o suwerenności i prawie do samostanowienia polskiego państwa i polskiego narodu. To jest największa wartość, największa wolność i powtórzę to, co mówiłam wcześniej. Za to oddawali życie nasi ojcowie i nasi dziadowie. Pamiętajcie państwo o tym. Szanowni państwo, nieodpowiedzialnością jest mówienie tutaj na tej sali i podżeganie, i straszenie do wojny domowej. Ci, którzy to mówią, są nieodpowiedzialnymi politykami. Polacy chcą się czuć bezpiecznie w swoim domu w Polsce. I są bezpieczni, bo ich bezpieczeństw, nad ich bezpieczeństwem czuwa polski rząd, który rozumie, co to znaczy suwerenność. A słowa o wojnie domowej są wielką nieodpowiedzialnością i wszyscy ci politycy, którzy dzisiaj tak łatwo żonglują takimi frazami, które być może przebiją się do, do, do tabloidów, powinni się zastanowić, co czynią. Polacy są spoko- chcą spokoju i dialogu. Polacy chcą dzisiaj rozmowy. Polacy chcą wiedzieć, że ci, którym zaufali, i na tym polega demokracja. Demokracja to znaczy wolne wybory. Polacy w wolnych wyborach dokonali wyboru rządu, dokonali wyboru ugrupowania Prawa i Sprawiedliwości, któremu powierzyli odpowiedzialność za Polskę. I dzisiaj wy, opozycja, nie możecie się z tym pogodzić.
Mówienie dzisiaj o tym, że Polska ma wyjść z Unii Europejskiej, jest taką samą nieodpowiedzialnością jak mówienie o wojnie domowej. I przestrzegam wszystkich polityków, którzy używają takich sformułowań. Polska jest, była i będzie w Unii Europejskiej. I nikt nam nie odbierze tego, że jesteśmy Europejczykami, nawet opozycja w Polsce. Ale być w Unii Europejskiej, bycie w Unii Europejskiej ma sens wtedy, kiedy jest się państwem, które jest szanowane nie przez to, że zgadza się na dyktat innych, tylko na to, że jest partnerem. I my dzisiaj o takie partnerskie traktowanie upominamy się dla Polski. I powtórzę jeszcze raz, to nie Polska ma problem z Komisją Europejską, ale Komisja Europejska sama z sobą. Przecieki, prowadzenie jakichś gierek politycznych. Komu na tym zależy? Tym, którzy chcą doprowadzić do tego, żeby Unia Europejska zmieniła swój kształt? I dzisiaj naszym obowiązkiem, bo jesteśmy członkiem Unii Europejskiej, jest budowanie silnej wspólnoty europejskiej w oparciu, jeszcze raz powtórzę, na szacunku dla wszystkich jej członków. Jeżeli państwo uważacie, że polski interes polega na tym, że będzie telefon z Brukseli, a tam będzie dyktowane, co należy zapisać w polskim prawie, to są pewne granice kompromisu. A dla mnie tym, tą granicą jest suwerenność Polski i nigdy tego nie będę robić. Upominacie się państwo o konstytucję, o Trybunał, o orzeczenia. W sto dziewięćdziesiątym siódmym artykule Konstytucji wyraźnie napisano, że organizację i tryb postępowania Trybunału określa ustawa. Będzie orzeczenie? Będzie druk. Nie ma orzeczenia? Nie ma druku. I możecie państwo krzyczeć i straszyć mnie Trybunałem Stanu. Proszę mi wierzyć, nie robi to na mnie wrażenia.
Nie zmusicie mnie do tego, żebym łamała konstytucję. Tylko i wyłącznie dlatego, że chcecie za wszelką cenę doprowadzić do obalenia rządu w Polsce i do zmiany władzy w Polsce, bo to jest wasz cel. Polska jest państwem, w którym jest szanowane prawo, w którym są szanowane prawa obywateli, państwem suwerennym, w którym jest szanowana godność każdego obywatela. I ci, którzy dzisiaj zżymają się, że słyszą tutaj w polskim parlamencie słowa suwerenność, naród, państwo, interes państwa, jakimi oni są patriotami? Dziękuję bardzo.